Dzień dobry, dzisiaj będziemy reagować na Minecraftowe TikToki, już puszczam. A w sensie taka kanapa. Widzowie, zanim rozpocznie się special na dziesięć, na dziesięć subów, możecie też zostawić suba, bo na dwadzieścia subów robię special z innych gier, nie, nie tylko z Minecrafta. Na, na dwadzieścia łapek w górę robię special z Battlefielda trójki lub tam czwórki. Więc widzowie, subskrybujcie na dwadzieścia, bo na dziesięć i dwadzieścia to każde, jeśli wbijemy, nie wiem, już pierwszy tysiąc łap, tysiąc subs, subskrypcji, to już, to już specialem no, co tysiąc subów, ale na razie będziemy, zanim nie wbijemy, dopóki nie wbijemy tysiąc, tysiąca, to co dziesięć nowych subów subów będzie special, więc tam róbcie, to, co chcecie, a ja już zaczynam. Czas. Nic zrobię, żeby go nie zmarnować. To jest, to jest ktoś, kto był z Notchem i tworzył Minecrafta raczej. Bo to nie jest Notch. To nie jest Notch, już wam mówię, to nie jest Notch. To nie jest Notch, bo ja nie wiem, jak Notch wygląda w prawdziwym życiu. Wierzcie mi. Wierzcie mi, to nie jest Notch. To nie był Notch raczej.
Nie pojduję ci tego człowieka. I to. I to. Cały czas będzie
Co to jest? Widzimy się w reklamie, bo to zawsze jest długie. Oj. Dobra, jesteśmy po reklamie, ale co to jest? Automat. Dobra, to już wiem, co to jest.
Mam więcej tutaj do dużo. E, zielona! Zieloną mam!
Jo! Czemu ja je mogę naklejone, jak nie mogę? Tak, tak mam, tak. Nie wziąłem z iPhone'u. Czemu jest? Nie, jest to jest książka.
Te kolejki zawsze są dziwne.
Książka. Oba, ma, moja, moja, masz, masz, moja, jeszcze. Tam super książka. A! A te już nie maluję tego. Tego sonika, takiej paczce. Tak, ty takiej paczce też można namalować.
To jest Nintendo, tak?
Um,
Podglądałem już to wcześniej, nie widzowie, ale...
a to jest inny Sonic. Ja nie malowa. Są, są zrobione z innego koloru i są zrobione z tego, a jest innego.
To jest Nintendo, bo tak wygląda. Nie, ja nie mam... Widzowie, ja nie mam Nintendo, więc wam nie pokażę. Ale gdybym nagrywał z moim kolegą, to oczywiście bym pokazał, bo mój kolega ma Nintendo. Tu jest, że to TikTok, to jest źle puszczone od tyłu. U, filmik puszczony. Co za muzyka? Czekajcie widzowie, ja to wyciszę. Dobra, nie będzie cztery procent. To jest, to jest ta niszczarka do papieru chyba. Czy tam jak? Muszę to reklamę kupię. O kurde, muszę to zamknąć.
Ten salon. Ja salon zrobimy z TikTokami. Ty tego ja tylko tego. Będziemy te
Co to jest?
Może kropkę i tu jest tam, ale nie.
A to co to będzie? Widzowie, niektóre rzeczy możecie pisać w komentarzach, co to jest, bo ja nie wiem totalnie.
Ja malować oto.
Ale jeśli wiecie, to piszcie.
Mogę za sebe mogę malować bajki. Masz tak dużą bajkę. To mogę za sebe malować tutaj bajkę. Ja moją też.
A w ogóle widzowie, napiszcie też w komentarzach, czy chcecie cię tą serię z Minecrafta na kanale.
Lepiej mi się udaje malować
Piszcie w komentarzach, czy chcecie.
pani. Tak. Pani. Nie chcę tego. Ale też pani. Takie wygląda, bo mam
To, to nie wiem, co to jest. Ja nie, to wiem, ale nie pamiętam, jak ta bajka się nazywała.
I też może pić. Dobrze wyglądają tutaj kojkę. A tak może pić. Nie, ja nie chcę tego, ja chcę tego, co pomalowałem ja sebe. Pomaluję ci.
Napiszcie też, widzowie, czy chcecie, żebym więcej reagował na takie rzeczy, czy tylko jeden odcinek starczy tam. To jest chyba tam jakiś ślub chyba.
No ja risuj. No ja risuj. Muszę ja risuję, ty konseni.
No to jest ślub, tylko tu jeszcze dwie główki dać, no i jest.
Żeby już
Więc widzowie, mam nadzieję, że wam się podobało. Ja już się muszę z wami pożegnać.
popsa sama kochaj.
Gnać, gnać, więc pa!